Yy, co?
Boboklat!
No i...
Boboklat!
Co, co się stało? Y, y, kim ty jesteś?
Byłaś stąd. Chodź. Jest mieczu, byłaś.
Mietek? Do kogo przyszedłeś? Czekaj, bo ja, ja kojarzę coś od Mietka, ale...
O kurde.
Ale...
Dawaj, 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 właśnie.
Szybko, szybko, szybko.
Idziemy.
Bo policja zaraz nas ten.
Dawaj, leć, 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 leć.
Dobra, dobra, dobra. Y, A czym my tutaj będziemy? Masz jakiś helikopter, samolot? Y, Dobra, to czy, czy, czym lecimy?
I dawaj!
Czymś? Dobra.
Łódką!
Dawaj, dawaj, dawaj. Le-
Ręce do góry!
Mm. Dawaj.
Ej, wstawaj!
E, oła. Mm. Mm.